Czasy, kiedy w sklepach był jeden chleb i dwa rodzaje bułek, dawno minęły. Mamy wręcz zatrzęsienie różnych rodzajów pieczywa i sklepów. Ale jak spośród tych rodzajów pieczywa wybrać najlepsze, najzdrowsze i przy okazji nie przepłacić? Musisz trzymać się kilku prostych zasad. I zaraz powiem jakich. Witam w koszyku Bagińskiego. Ja jestem Bagiński, a to jest koszyk. Co dziś do niego wrzucamy? Pieczywo! Wiele osób unika jedzenia pieczywa, twierdząc, że pieczywo po prostu tuczy. Cóż, to prawda, ono dostarcza naszemu organizmowi węglowodanów, ale te węglowodany dostarczają nam energii, są nam bardzo potrzebne.
Yes.
Mit o, a może teza o tym, że pieczywo tuczy, związana jest przede wszystkim z tym, że być może jemy go za dużo, a może z tym, że jemy pieczywo nieodpowiedniej jakości. Jak więc poznać to dobre? Sprawdźmy, rzućmy okiem na to, co jest na półkach. My Polacy kochamy dobre pieczywo. Nasze chleby i bułki są naprawdę świetne, wręcz wybitne. Moim zdaniem nigdzie na świecie nie ma lepszego pieczywa. Ale często łatwo trafić na chleb czy bułki, których producenci nieco, a może nieco bardziej ściemniają.
Well, well, well.
Z czego składa się chleb żytni jasny? Z mąki żytniej, mąki pszennej, typ siedemset pięćdziesiąt, wody, serwatki z mleka, mączki słodowej. To jest co? To jest to, co dodaje tutaj barwę. Jest też cukier i prażona mąka słodowa jęczmienna. Zaskakujące. Zawsze myślałem, że chleb powinien się składać z tych czterech podstawowych składników. Jak wybierać pieczywo? Do oporu będę powtarzał. Sprawdzać skład. Każdy producent musi udostępnić klientom informację, z czego składają się jego wyroby. Ten obowiązek mają też piekarze. Chleb to są cztery składniki. Mąka, zakwas albo drożdże, może być jedno i drugie, woda i sól. Wszystko inne jest niepotrzebne. No może z wyjątkiem jakichś dodatków naturalnych, otrąb, ziarenek, żurawiny czy tym podobnych ingrediencji. Wiele osób unika kupowania chleba paczkowanego, bojąc się, że jego skład jest kiepski. Tymczasem tutaj mamy chleb maślanki, ma, ma, z maślanką mazowiecki. Jest naprawdę porządnym składem. Oprócz tego kwasu askorbinowego, czyli witaminy C, zakwas, mąka, woda. Ekstrakt ze słodu jęczmiennego to jest to, co dodaje koloru. U, sok jabłkowy w proszku, czyli coś, co dodaje słodkiego smaku. No, tutaj akurat się nie popisali. Ten chleb. Tutaj nie ma już absolutnie nic kontrowersyjnego. Myślę, że coś takiego z przyjemnością można zjeść. Co jest obok? Chleb wiejski.
Płatki ziemniaczane. Hmm, dziwne. Ale cóż, może to komuś smakuje, może dodaje jakiegoś ciekawego smaku. Poza tym i kwasu askorbinowego nie ma nic złego.
Ale jakieś konserwanty, zagęszczacze, guma arabska, różne E i tym podobne są zbędne. Jeśli widzisz w składzie pieczywa jakieś dziwne ulepszenia, zostaw je. Weź czystsze, może być nawet droższe, ale nie będziesz się po nim źle czuć i dostarczy ci ono więcej składników odżywczych niż tani erzac.
Teraz przechodzimy do kolejnej kwestii, do mąki. W Polsce mamy takie dwa utarte mity. Jeden mówi o tym, że pieczywo powinno być białe. No bo kiedyś, sto i więcej lat temu, biedni ludzie, a biedna była większość z nas, jedli pieczywo ciemne, czarne, no bardzo niesmaczne, a to białe było tylko dla bogatych. Z drugiej strony teraz też wiemy, że pieczywo ciemne jest bardziej zdrowe. Ha, czy naprawdę? Niekoniecznie. Przekonajmy się o tym i rzućmy okiem na mąkę, bo mąka w pieczywie jest kwestią absolutnie podstawową. Najzdrowsza dla nas jest mąka razowa. Co to znaczy? Jest mielona tylko raz. Zobaczcie, mamy różne rodzaje mąki. czterysta pięćdziesiąt K, czterysta pięćdziesiąt K, tutaj pewnie będzie uniwersalna, więc jest to czterysta osiemdziesiąt. Co to znaczy? Mąka może być zmielona ileś razy. Im więcej razy zostanie zmielona, tym bardziej jest biała, puszysta, a pieczywo z niej jasne i wyglądające na drogie. A co oznaczają inne typy mąk? Po spaleniu takiej mąki, sześćset pięćdziesiąt na przykład, pozostanie sześćdziesiąt pięć setnych procenta popiołu ze składników mineralnych. Po pięćset dwudziestce pięćdziesiąt dwie setnych procent. Taka mąka jest więc faktycznie drobno zmielona, czystsza, ale zawiera mniej błonnika, witamin i składników mineralnych.
Jest jeszcze kilka spraw, o których w kontekście pieczywa warto wspomnieć. To na przykład waga. Nikt normalny nie patrzy na to, ile waży bochenek chleba czy bułka. A szkoda, bo wiele wypieków podczas kryzysu, czyli tych ostatnich czasów, po prostu zmalało. Ważą teraz mniej. Więc to jest jedna sprawa. Jeśli możecie, zwracajcie uwagę na wagę pieczywa. A druga, na jego nazwy. Pewnie zastanawiacie się czasem, dlaczego wasz ulubiony chleb zniknął albo nazywa się inaczej. To jeden ze sposobów piekarzy na oszczędność. Zmienia się nazwa, bo zmienia się skład albo gramatura i nie da się tego samego sprzedawać pod starą nazwą. Część pieczywa zawiera więcej polepszaczy i spulchniaczy. W efekcie, przy zachowaniu tej samej objętości, jest po prostu lżejsza, więc za tę samą cenę dostajemy mniej jedzenia.
Ja wiem, że w piekarni trudno pytać o skład pieczywa i mąkę użytą do jego produkcji. Za plecami kolejka, ludzie będą niezadowoleni z tego, że ktoś się dopytuje o takie pierdoły. Ale warto. Wiele piekarni informuje o składzie produktów na swoich stronach internetowych. W dużych sklepach przy stoiskach z pieczywem są specjalne wywieszki z informacjami o rodzaju i składzie chleba i bułek. No i oczywiście o wadze. No i jakie pieczywo kupować? Moim zdaniem jak najprostsze i nie jest ważne, czy bierzesz je w wypasionej francuskiej piekarni, tradycyjnej, lokalnej, czy nawet w supermarkecie. Warto poświęcić chwilę na przeczytanie składu, wagi i tym podobnych informacji. Niedawno widziałem badanie, z którego wynikało, że nawet pieczywo z dyskontów, mrożone i odpiekane na miejscu, nie jest takie złe. To znaczy ma prosty skład. Smak jest oczywiście inną kwestią. Bierz więc takie, jakie najbardziej ci smakuje, ale jest pieczywem wysokiej jakości, zrobionym z dobrej mąki i absolutnie podstawowych składników. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku Koszyka Bagińskiego.